Witam serdecznie, Ewa Kotlewska. Przed nami prognoza pogody na niedzielę. trzydziestego sierpnia pozostaniemy pod wpływem rozległego wyżu z nad Ukrainy, a mniej więcej w pasie od Pomorza Zachodniego po województwa centralne zaznaczy się zanikający ciepły front atmosferyczny. Wspomniany wyż na ogół zapewni nam piękną, słoneczną aurę. Jedynie na Pomorzu, Warmii i Mazurach pojawi się nieco kłębiastych chmur, a słabe opady deszczu niewykluczone są głównie na Pomorzu Zachodnim. Przeważająca część Polski pozostanie w upalnej masie powietrza pochodzenia zwrotnikowego. Najgoręcej ma być we Wrocławiu, w Katowicach i w Krakowie, aż trzydzieści pięć stopni. Jedynie na krańcach północno-wschodnich będzie zalegało nieco chłodniejsze, polarne powietrze. Najniższa temperatura w Gdańsku dwadzieścia trzy. Ciśnienie atmosferyczne powinno spadać i w Warszawie wczesnym popołudniem wyniesie tysiąc siedem hektopaskali. Wiatr będzie wiał z kierunków południowych słabo i bardzo słabo. Biomet na Warmii i Mazurach obojętny, a poza tym niekorzystny. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.